Witam wszystkich widzów. Dziś kontynuujemy serię o historii czołgów podstawowych M jeden Abrams. A w tym odcinku poruszę temat dalszego rozwoju wozów w wariancie M jeden A jeden, a konkretniej jego podwariantów, czyli M jeden A jeden H A, M jeden A jeden H C, M jeden A jeden D, M jeden A jeden A I M, M jeden A jeden S A i M jeden A jeden F E P. Zacznijmy od M jeden A jeden H A, H A czyli Heavy Armor. E, wizualnie tego czołgu praktycznie nie da się odróżnić od standardowego M jeden A jeden. I nic dziwnego, ponieważ zasadniczą i jedyną modyfikacją, jaką wprowadzono w tym wariancie, było nowe opancerzenie specjalne. Zgodnie z publikacją Ballisticians in War and Peace, tom trzeci, prace nad tak zwanym ciężkim pakietem pancerza, z angielskiego Heavy Armor Package, rozpoczęto jeszcze przed wprowadzeniem pierwszej wersji czołgu M jeden do służby. Prace nad wykorzystaniem materiałów o dużej gęstości rozpoczęto w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym jako część ulepszeń dla przyszłego, a już planowanego M jeden A jeden. Wybranym materiałem, który miał zostać użyty, był specjalny stop zubożonego uranu. Możliwość wykorzystania takich materiałów w mikroskali potwierdzono w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym, ale musiało minąć jeszcze pięć lat, nim skuteczność została potwierdzona na modelach pełnoskalowych. W międzyczasie oczywiście wprowadzono inne ulepszenia w opancerzeniu czołgu, które były pochodną prac nad ciężkim pancerzem. Poważne prace nad nowym ciężkim opancerzeniem rozpoczęły się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim, a już w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym przygotowane zostały moduły przedniego pancerza oraz przyjęto plany implementacji nowej osłony. Decyzja o produkcji czołgów z nową osłoną została podjęta przez zastępcę szefa sztabu U S Army w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym. Natomiast pierwszy czołg M jeden A jeden H A został przyjęty do służby w październiku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego. Nie jest do końca jasne, czy oprócz przodu wieży nowa osłona została zainstalowana z przodu kadłuba. Możemy jednak przypuszczać, że przód kadłuba mógł zostać wzmocniony, ale inną osłoną. Być może dalszą ewolucją osłony z czołgów M jeden I P lub M jeden A jeden, znaną jako K E Backpacks, lub też rozwiązaniem podobnym do tego, które zastosowano w późniejszym M jeden A dwa, a więc osłoną stalowo-ceramiczną.
Możemy także najprawdopodobniej rozróżnić czołgi M jeden A jeden H A jako dwie serie produkcyjne. Wczesną, produkowaną w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt oraz późną, produkowaną w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy. Różnica pomiędzy wczesną a późną serią czołgów M jeden A jeden H A zawiera się głównie w zastosowanym opancerzeniu. Wczesna seria używała pancerza Heavy Armor Package pierwszej generacji, zaś późna seria nowocześniejszej osłony Heavy Armor Package drugiej generacji. Masa czołgów M jeden A jeden z ciężkim opancerzeniem oscyluje między sześćdziesiąt a sześćdziesiąt dwie tony metryczne, a więc wzrosła względem bazowego M jeden A jeden o około trzy do pięciu ton. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym rozpoczęto także wdrażanie do służby czołgów M jeden A jeden H C Heavy Common, a więc wspólnego wariantu U S Army i U S Marine Corps. W zasadzie późniejsza seria czołgów M jeden A jeden H A i czołgi M jeden A jeden H C są identyczne. Oprócz ulepszonego opancerzenia, wozy te wdrożyły także cyfrowy system kontroli pracy silnika D E C U, Digital Engine Control Unit, który pozwolił o około dwadzieścia procent zmniejszyć zużycie paliwa podczas postoju. Wprowadzenie wozów M jeden A jeden H C rozpoczęto od Korpusu Piechoty Morskiej, ale był to proces stosunkowo powolny. Do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego i rozpoczęcia operacji Pustynna Burza do Korpusu Piechoty Morskiej udało się dostarczyć zaledwie dwie kompanie czołgów M jeden A jeden H C, czyli około dwudziestu ośmiu czołgów. Do tego korpus musiał wypożyczyć jeszcze batalion czołgów M jeden A jeden H A od U S Army. Z zewnątrz czołgi należące do U S Marine Corps można odróżnić od tych należących do U S Army po wyrzutniach granatów dymnych. Czołgi U S Army posiadają wyrzutnie M dwieście pięćdziesiąt kalibru sześćdziesiąt sześć milimetrów. Każda z wyrzutni posiada sześć luf. Czołgi U S Marine Corps używają wyrzutni granatów dymnych M dwieście pięćdziesiąt siedem, również kalibru sześćdziesiąt sześć milimetrów, ale każda z wyrzutni posiada osiem luf. Warto tutaj jeszcze wspomnieć o bardzo rzadkiej podwersji czołgu M jeden A jeden H C oznaczonej jako M jeden A jeden D Digital. Była to wersja wyposażona w system zarządzania polem walki, bazujący na rozwiązaniach z czołgu M jeden A dwa lub M jeden A dwa S E P V jeden. Niewiele o tych wozach wiadomo, wyprodukowano ich prawdopodobnie jedynie około dwóch batalionów, czyli jakieś sto szesnaście egzemplarzy.
Czołgi U S Marine Corps można także dużo częściej spotkać z zestawem do głębokiego brodzenia D W F K, Deep Water Fording Kit, yy, niż ma to miejsce z czołgami U S Army. W zasadzie U S Army praktycznie w ogóle nie użytkuje zestawów Deep Water Fording Kit. Inną modyfikacją, którą wprowadzono na szerszą skalę w czołgach M jeden A jeden H A i M jeden A jeden H C jest pomocnicza jednostka prądotwórcza E A P U, External Auxiliary Power Unit. Ten najpopularniejszy model instalowany jest z tyłu wieży w formie lekko opancerzonej skrzynki mieszczącej niewielki silnik wysokoprężny o mocy trzech kilowatów. Kolejną modyfikacją wprowadzoną w czołgach M jeden A jeden w trakcie ich modernizacji jest telefon do łączności z towarzyszącą piechotą. Jako pierwsi wprowadzili tę modyfikację Marines. I tak to wygląda. Duża skrzynka mieści telefon do łączności z towarzyszącą piechotą. Narzędzie bardzo użyteczne, szczególnie gdy czołgi muszą współpracować z piechotą, e, w warunkach na przykład walk, e, w mieście. Oprócz tego, e, dodano kolejną skrzynkę, mniejszą, znajdującą się wyżej. Mieści ona, e, wtyczkę do podpinania zasilania zewnętrznego, także można z zewnętrznego źródła ładować na przykład akumulatory, na przykład, e, w garażu. Kolejnym etapem modernizacji czołgów M jeden A jeden był tak zwany program A I M, Abrams Integrated Management. Założeniem programu były remonty oraz ograniczona modernizacja czołgów na początkowym etapie programu. Remonty zakładały demontaż pojazdów do gołych skorup. Skorupy były poddawane czyszczeniu, inspekcji oraz ewentualnej modernizacji opancerzenia poprzez wymianę modułów pancerza specjalnego, a następnie były ponownie malowane. Podobnie pozostałe podzespoły czołgu były poddawane inspekcji, a następnie regeneracji lub wymianie na nowe. Prace prowadzone są w dwóch zakładach. Demontaż oraz inspekcja i regeneracja lub wymiana części podzespołów następuje w wojskowych zakładach remontowych A N A D, Anniston Army Depot, w mieście Anniston w stanie Alabama. Zaś ponowny montaż pojazdu w fabryce L A T P Joint Systems Manufacturing Center. E, Tam także następuje ewentualna modernizacja opancerzenia. Czołgi tak wyremontowane oznaczone są jako M jeden A jeden A I M lub M jeden A jeden A I M V jeden. I wizualnie w zasadzie nie różnią się od czołgów M jeden A jeden H A i M jeden A jeden H C. Z czasem program A I M ewoluował i stał się pełnoprawną modernizacją oznaczoną jako M jeden A jeden S A dla U S Army i M jeden A jeden F E P dla U S M C. M jeden A jeden S A, skrót S A to oczywiście od Situational Awareness, czyli świadomość sytuacyjna. M jeden A jeden F E P, F E P, czyli Firepower Enhancement Package, a więc pakiet usprawniający siłę ognia, chociaż oczywiście to jest bardziej rozszerzone. Obie wersje są praktycznie identyczne i różnią się jedynie zastosowanymi wyrzutniami granatów dymnych. Czołgi w ramach modernizacji otrzymują nowe opancerzenie, jest to albo Heavy Armor Package trzeciej generacji lub Next Generation Armor Package pierwszej generacji, a więc osłonę zbliżoną do czołgów w wersji M jeden A dwa S E P V jeden lub M jeden A dwa S E P V dwa. Dodatkowo na burtach wieży przyspawane zostały punkty mocujące dla modułów E R A M trzydzieści dwa A R A dwa. E, Oprócz tego modernizacji poddawane są inne podzespoły czołgu. Otrzymują system zarządzania polem walki F B C B dwa, czyli Force dwadzieścia jeden Battle Command Brigade and Below oraz B F T, Blue Force Tracker. <clears throat> Dowódca otrzymał nową kopułkę obserwacyjną S C W S, Stabilized Commander Weapon Station, e, tutaj widoczna doskonale na tej fotografii. E, cała kopuła wraz ze zdalnie sterowanym stanowiskiem wielkokalibrowego karabinu maszynowego M dwa, kaliber dwanaście i siedem dziesiątych milimetra, jest teraz w pełni stabilizowana w poziomie i pionie, e, dzięki czemu dowódca może prowadzić z niej celny ogień także w ruchu. E, kopuła otrzymała, e, także nowe przyrządy obserwacyjno-celownicze. E, jest to nowy celownik dzienny C W S S, e, Commander Weapon Station Sight. E, teraz jest to przyrząd cyfrowy, czyli kamera, e, która po kablu przesyła obraz, e, do wyświetlacza. Tutaj akurat mamy, e, późniejszy, e, wariant tego wyświetlacza. Wcześniejszy to jest, e, bardziej przypomina okular, e, który jest mocowany tutaj do widocznego, e, otworu, przez który tutaj przychodzi kabel. Normalnie przychodzi przez niego tor optyczny, e, w starszych, e, wersjach tej kopuły.
E, oprócz e, nowego e, celownika C W S S e, dowódca otrzymał także celownik termowizyjny R T S, Remote Thermal Sight. Celownik R T S ma zakres przybliżenia obrazu trzy razy, sześć razy i dziewięć razy, co sprawia, że może pełnić rolę ekwiwalentu panoramicznych przyrządów obserwacyjno-celowniczych, takich jak C I T V na czołgach M jeden A dwa czy P E R I na czołgach Leopard dwa. Działo nowy y, otrzymuje natomiast zmodernizowany system kierowania ogniem z nowym celownikiem termowizyjnym z kamerą FLIR drugiej generacji. Y, kamera ta posiada wysoki poziom rozdzielczości wynoszący tysiąc trzysta szesnaście na czterysta osiemdziesiąt pikseli oraz zakres przybliżenia obrazu wynoszący trzy razy, sześć razy, trzynaście razy, dwadzieścia pięć razy i pięćdziesiąt razy. Kamera pracuje w zakresie fal osiem i dwanaście mikrometrów. Dodatkowo wóz otrzymał także sprzęgnięty z systemem kierowania ogniem system F T L, czyli Far Target Location. O co chodzi? Tutaj na, w obrazie tego celownika możecie zauważyć kilka elementów. Na górze macie wskaźnik azymutu. Natomiast na dole macie na przykład podane koordynaty oraz czas. I teraz o co chodzi? Chodzi o to, że przy włączonym systemie F T L e, działo nowy może najpierw naprowadzić na wykryty obiekt celownik, a następnie zmierzyć do niego odległość dalmierzem laserowym. Po zmierzeniu odległości e, komputer w czołgu automatycznie obliczy nie tylko oczywiście odległość do celu od czołgu, ale również na podstawie jego pozycji określonej za pomocą systemu G P S oraz azymutu wieży relatywnie do kierunku, w jakim ustawiony jest kadłub, system oblicza dokładnie i precyzyjnie koordynaty wykrytego celu na przykład. I potem te koordynaty można oznaczyć na mapie za pomocą systemu zarządzania polem walki i rozesłać po innych pododdziałach wyposażonych w takie same systemy. Ewentualnie można wysłać te koordynaty artylerii lub lotnictwu, żeby je ostrzelali lub zbombardowali, lub wyżej do dowództwa. Także wszystkie nowoczesne czołgi M jeden mają tego typu system. Natomiast celownik dzienny pozostał bez zmian. Nadal jest to kanał optyczny o zakresie przybliżenia obrazu trzy razy i dziesięć razy. Działo nowy nadal również dysponuje celownikiem pomocniczym.
o zakresie przybliżenia obrazu osiem razy oraz prostym peryskopem ukrytym w głowicy celownika głównego. Działo nowy e, nadal również posiada oprócz standardowych elektrohydraulicznych kontrolerów ruchu wieży w poziomie i uzbrojenia głównego w pionie. E, także e, dysponują ręcznymi korbami jako systemu awaryjnego. Tutaj na fotografii zaznaczyłem te korby. E, po lewej znajduje się korba, za pomocą której kontroluje się podniesienie uzbrojenia głównego, czyli jego ruch w pionie. Po prawej korba służąca do obrotu wieży. Rozwiązanie to jest to same dla wszystkich wersji czołgu. I teraz tak, skoro już jesteśmy przy tej fotografii, to od lewej mamy okular celownika pomocniczego, w środku mamy główny okular celownika. W tym okularze możemy wyświetlać obraz zarówno z kamery dziennej, jak i kamery termowizyjnej. No i na prawo mamy wyświetlacz tylko kanału termowizyjnego, dzięki czemu działo nowy może jednocześnie korzystać z kanału dziennego, jak i termowizyjnego. Czołgi M jeden mogą być wyposażone także w aktywny system obrony typu soft kill w dwóch wersjach oznaczonych jako A N V L Q sześć i A N V L Q osiem M C D Missile Countermeasure Device. Urządzenie to jest odpowiednikiem rosyjskiego systemu T S U jeden siedem Sztora jeden, przy czym jest bardziej zwarte, bowiem zarówno detektor, jak i efektor znajdują się w jednej skrzynce, czyli też w jednym module. De facto na wieży pojazdu można zainstalować cztery takie skrzynki, czy też moduły, jeden skierowany do przodu, jeden do tyłu, jeden na prawo i jeden na lewo. Jednakże w praktyce instalowany jest tylko jeden taki moduł. Najczęściej spotykane są urządzenia A N V L Q sześć na wozach M jeden A jeden H C Korpusu Piechoty Morskiej. Urządzenia A N V L Q osiem prawdopodobnie kupowane były w niewielkich ilościach przez U S Army. I tutaj znalazłem jedną fotografię czołgu w konfiguracji właśnie prawdopodobnie U S Army z zainstalowanym takim urządzeniem. Czołgi mogą zostać także wyposażone w zestaw dodatkowego opancerzenia Tusk, Tank Urban Survivability Kit. Na zestaw składają się moduły wybuchowego pancerza reaktywnego M dziewiętnaście A R A T jeden, A R A T czyli Abrams Reactive Armor Tiles, instalowane na fartuchach bocznych kadłuba oraz opcjonalnie mocowane mogą być do nich także moduły wybuchowego pancerza reaktywnego M trzydzieści dwa A R A T dwa i moduły M trzydzieści dwa mogą być także montowane na burtach wieży.
Do tego dochodzi także dodatkowy pancerz dna kadłuba w formie spłaszczonej litery V, którego grubość dochodzi do dwustu milimetrów. Na wieży instalowane są także dodatkowe osłony balistyczne przy włazach dowódcy i ładowniczego. Natomiast nad jarzmem armaty instalowane jest stanowisko C S A M M, Counter Sniper Anti-Material Mount, czyli de facto drugi sprzężony z armatą karabin maszynowy, tylko tym razem nie kalibru siedem i sześćdziesiąt dwie setne milimetra, a dwanaście i siedem dziesiątych milimetra. Dodatkowo wóz może być wyposażony w system zagłuszarek radiowych, które, e, mogą blokować, e, zarówno sygnały z radiostacji, e, jak również, e, radiowo odpalane zapalniki improwizowanych ładunków wybuchowych. Kolejną modyfikacją wprowadzoną po doświadczeniach z operacji Pustynna Burza jest nowy system filtrów powietrza dla silnika. Opracowanie systemu samoczyszczących filtrów zlecono, y, firmie Donaldson. System nosi oznaczenie P J A C, Pulse Jet Air Cleaner. P J A C, y, stosuje zarówno nowy rodzaj filtrów powietrza w opracowanej przez firmę Donaldson technologii UltraWeb, jak również system samoczyszczenia tychże filtrów, działający na zasadzie odprowadzania części zasysanego powietrza i wykorzystania go do czyszczenia filtrów poprzez wtłaczanie, y, tego powietrza, y, do nich, y, pod dużym ciśnieniem w odpowiednich interwałach. Ogólnie system ten ma sprawność wynoszącą ponad dziewięćdziesiąt dziewięć procent. E, pozwala on na użytkowanie filtrów bez ich codziennego czyszczenia. E, I co ciekawe, jest stosowany także w innych konstrukcjach czołgów, na przykład w Merkawach. E, znalazłem informację, że Brytyjczycy stosują ten, zaczęli stosować ten system w czołgach Challenger dwa. E, no więc tak to wygląda. Ogólnie rzecz biorąc, do wersji M jeden A jeden A I M, M jeden A jeden S A i M jeden A jeden F E P doprowadzono łącznie około tysiąca siedmiuset dziewięćdziesięciu do dwóch tysięcy czołgów M jeden A jeden różnych wersji. Dobrze, także to by było na tyle w tym temacie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Czołem!